Cześć, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę z takim oto pojedynkiem, zdrapka Cashmania, strona belgijska, po stronie polskiej dla mnie nowość, Gwiezdna Kasa za 30 zł, także taki pojedynek droższych zdrapek, jedna z najdroższych zdrapek w Polsce i jedna z droższych zdrapek w Belgii. Tutaj często biorę tą zdrapkę do pojedynku z tego względu, że są fajne w niej wygrane, dużo jest stówek, dwusetek, 300 euro też jest sporo, także no tutaj będziemy szukać 50, no i tak dalej, i tak dalej, także bogata tabela wygranych. Ostatnio niestety cały czas mi się trafiają zwroty, no ale może dzisiaj tutaj ta zdrapka nam dopisze i da coś fajnego. Trzymajcie mocno kciuki, obstawiajcie swoje typy. Jeśli chodzi o numerki zdrapek, to mam tutaj siódemeczkę w zdrapce polskiej, w zdrapce belgijskiej mam tutaj ósemkę. Zaczniemy może od tej zdrapki belgijskiej. Wydaje mi się, że chyba troszeczkę mniej drapania. Tutaj od razu przypomnę zasady. Mamy tutaj dwie części, dwie gry na tej zdrapce. Tutaj w drugiej części zdrapki szukamy wygrywających liczb, a tutaj u góry bonusiki szukamy stóweczek. Także zaczniemy sobie tutaj od tej części z wygrywającymi liczbami. Tutaj będę musiał zmienić drapak. I mamy tak 22, 28, 34 i 31. Także takie mamy wygrywające liczby. I oczywiście szukamy tych liczb. Na początek mamy tutaj dwudziestkę. Kolejna liczba 9, czwórka, 35 blisko. Mamy tutaj 34. Kolejna liczba 3, 30 też blisko, 10, 18, no i zostały dwa rządki ostatnie. Tutaj mamy 17, 22, mamy wygraną, także super. Dobra passa trwa, jeśli chodzi o tą zdrapkę. No tylko, żeby było więcej niż zwrot. Może jeszcze jakaś liczba nam tutaj wpadnie. Szukamy. Mamy tutaj dwójeczkę. 32, blisko, mamy 31, tutaj już jest kodzik. Cztery ostatnie liczby. Mamy tutaj szóstkę, 13, ósemka, tak jak numer zdrapki i 37. Także nic więcej tutaj nie znaleźliśmy oprócz tej liczby. Tą liczbę odkryjemy sobie na końcu. Najpierw sprawdzimy sobie bonusy. Tutaj przypomnę, chyba nie powiedziałem, wkład 15 euro, 30 zł. W tej zdrapce już na pewno jakaś wygrana będzie. Szukamy stóweczek. Pierwszy bonus pusty. Drugi bonus też pusty. Trzeci też pusty. Czwarty bonus też pusty. I ostatnia szansa na stówkę też tutaj pusto. Także bonusiki puste. No ale mamy jedną liczbę, także zobaczmy, oby było coś więcej niż ten zwrot. 22. No i zobaczmy. No niestety, w dalszym ciągu te zwroty królują. Na początku, jak weszła ta zdrapka, było bardzo dużo fajnych wygranych, a teraz chyba same zwrociki zostały. No ale nic, zdrapka wygrana. Pojedynek tutaj w pojedynku prowadzi teraz zdrapka belgijska. No i zobaczymy, co na to zdrapka polska. Za 30 zł. Tutaj zobaczmy zasady. Szukamy tutaj podkowy, wygrywamy przypisaną kwotę. Za serducho mamy podwójną wygraną, a jeżeli znajdziemy symbol 25 lat, to mnożymy wygraną razy 5. W bonusie szukamy kwoty, także no, ciekawy jestem, zobaczmy. Numerek 7 zdrapki, także no, może będzie jakaś fajna wygrana. Mamy tak, aparat, jabłko, nutka, Hamburger, luneta, śliwka, klips, bęben, kwiatek, kask, łódź, cytryna, klucz, astronauta, zamek, kompas, mikrofon, muffinka, zegar, szalik. Tutaj jeszcze mamy pik, naszyjnik, parasol, dzwonek, ciastka. No, zbliżamy się niestety do końca. Mamy tutaj jeszcze pieska, okulary, trefl i dwie ostatnie szanse. Tutaj mamy maskę. No i niestety karo, także nic tutaj nie udało się znaleźć, żadnego symbolu, ale jest jeszcze szansa w bonusie, także zobaczmy, czy może będzie tutaj jakaś kwota. Byłoby miło. O, i mamy 30 zł, także super. Bardzo miłe zaskoczenie, także zdrapka ta też się zwróciła i dzięki temu mamy tutaj remis, bo tutaj mamy też zwrot, także obydwie zdrapki przyniosły zwrot, wyrównana walka, także bardzo fajnie, takie wyniki są też fajne z tego względu, że nie mamy żadnych strat, także jak najbardziej takie wyniki mogą być. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie łapeczki w górze pod filmikiem, subskrypcję i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki zdrapkowe. Trzymajcie się, do następnego, pa pa!